Halo, halo. Witam streamerów. Co ja mam na głowie? Kukuryku.
Ruszę już
Meczyński się zaczął.
Już tu nic nie ruszę.
Nie, wzmocnienie dodam, wiesz? Jeden. Wyszedł. Main.
Noga.
O, jeden leży, nice. Gdzie odnoga mówił? O, jeszcze tu jeden. Ajajaj. Oj, oj, oj!
O! Ale łeb.
Kurde, mogłem defa kupić. Uuu.
Uuu. Ja bym go zabił.
O, AWP miał. Dawaj AWP! No.
Minus 50.
Dostał?
Nice.
Dostał. O.
O!
Miłe zaskoczenie. Kozak. Jest w drabinie! Minus 90. O, tam już dym robi. O!
O!
O, już po głowie, po głowie. No.
No.
Dawaj USP. A, nonszalancko. W drugiej z Digla zagram. Idę do maina i sprzedam głowę. Oj, nie blokuj, panie kolego.
Maloła. Nie, sorry. Fake.
Koniec!
Nie wiem, jak w czterech można stać 26.
Jedź.
Ale dałem smołę, ty, jakiegoś warzywniaka. Dobrze, pięknie. Grasz teraz?
Weź się zagraj z byczkiem jeszcze jeden.
Grasz jeszcze jednego, byczku?
Dobra.
Dobra. Zaraz Zuzia będzie grała, nie odchodźcie. To będzie koncertowe warzywo, nie odchodźcie. <laughs> Ja shortem polecę na szybko.
Leży jeden. No. Najłatwiej.
Łatwo.
It's easy. No.
A, jedzie już. O, pojechał.
Ale emocje.
Kurwa! 80 minus. Gdybym miał broń normalną, a nie skauta.
Nice try.
Tu pewnie siedzi. Tu był.
O!
Nice, ładnie.
Uuu. Ale go spaliłem, widziałaś?
Nie.
No co, no na grillu normalnie wziąłem i przyrządziłem.
Tak?
No.
Minus 55. Wychodzi. No i...
Ła. O, i tu widzisz wszystko, tylko same głowy. Pstryk, pstryk, pstryk. I się kucasz.
No jest na workach już.
Dobra.
Minus 30.
O, widzisz? Rzucasz takiego, o, bączka tu. I się bawisz z nim. Krótko, prosta gra to jest, banalna jest ta gra. I bierzesz sauga i wychodzisz. Masz. Dobra, ja nie mam. Dobra, skaucik. Widzisz, od ust sobie odjął, żeby tutaj nakarmić teammate'a.
Dzięki.
No szkoda, że dla mnie taki nie jesteś kochany, jak dla teammate'ów.
No ale z nim chociaż gierkę wygram, a z tobą życie przegram.
Short.
Jeden wyszedł, dwóch. Ło! Po głowie, po głowie! Dobrze!
Po głowie, po głowie! Zawsze tak po głowie.
Dzięki, byczku. Ja spadam, na razie.
No dzięki za grę. Ja też. Elo.
Dobra. Kobieta wchodzi. Proszę o szacunek.
Idź już. Siemanko. Ej, weźmiesz jakieś inne mapki, bo ja w ogóle nie znam tego lejka.
No to cię nauczę, no spokojnie.
Ej, byczku, chcę...
Ja teraz w ogóle ogólnie mało grałem. Ja gram już długo dość.
Hej, gram z byczkiem na lejku.
O, na jeziorku.
Bo powiedział, że mnie nauczy.
No nauczy, pozdro, 2 sekundy. Lejka to nawet ja nie znam.
Jak to się gra?
Już się biją.
Ej, o co chodzi?
Na dzień dobry.
No, szykuję się.
Ej, gdzie? Gdzie?
Many months later.
Widzisz, widzisz, widzisz.
Koniec już?
Tak.
O, pięknie.
Dawaj, teraz pokaż, co cię nauczyłem przez te wszystkie odcinki.
Jak się blokować mnie nauczyłeś z pewnością.
Mhm.
Siemanko.
Siemka.
A to z prezydentem grasz.
Nie mogę w to uwierzyć.
No czas, czas, czas. Weź digla, weź digla. Tam przy mnie leży. Nice.
O, fajna pozycja. Wow.
O!
Kozak pozycja, nie? Aj, aj, aj. W nogi. Pokuśka go tam.
A few hours later.
2 hours later.
Nice!
O, po czasie, po czasie. Andrzej!
Andrzej! No nie, ale...
O!
Ale dostał cymbał.
Małe drzwi.
Side jest
Już. Ole, spociłaś się, fu.
Serio?
No.
O kur...
To ty.
Na mnie zrzuci jeszcze.
<laughs>
To przechodź i plantuj.
Kurwa, leżę.
5.
Na plecy ci idzie to.
Powiedział, że leży. Na plecy mi idzie.
I w drzwi od razu się ładuj.
Mhm.
Nie zaplantowałaś.
Gdzie jest? Gdzie? Broń. Gdzie są?
Uważaj na te małe drzwi.
Co to było?
Był.
Jest rampa.
Jeden chyba nade mną jest. Ale nie jest.
Dobrze, lecimy.
Aj.
Ale wygrane jest.
Ale dobrze, wygrałem.
Koniec.
GG. No.
Mam przecenę.
O, pociąg. Siema. Lecę od nogę. Bez. Wychylałeś na shifcie?
No.
To ułatwiasz im wtedy.
Tak.
Zapytał czemu.
Jest. Dobrze, jeden.
Kurde, sorry.
Ajajaj.
Powiedz, ja ci powiem, kiedy masz flashować.
O.
Już, rzucaj, rzucaj z rozbiegu.
Poszedł flash.
No i nice. A on się skrada.
Ej, czekaj, gdzie jest dev?
Nie ma.
Od nogę idę.
<laughs> Ty stary trollu.
Zajebiście.
Kosa dostał.
Dobrze.
Aha.
Kosa druga.
Nice.
Ale głowa dobra na końcu. Od razu z grubej wjeżdżamy tam. Się będę czarował, kurwa. Jeden. Pewnie tu jest. O! Czyżby? Tu pan skracał od nogę. O! Dostał szprycę!
Co?
Pa. Koniec. Po gościu, no był i nie ma, no. Amba Fatima, był i nie ma. Ale tamten dostał. Ja się tak odwróciłem, tak. Koniec. Skanik w smoka i gościa nie ma.
Krótko. Ale wypada z ciebie. Paka u mnie. Koniec. Lecimy, na razie. Subować, lajkować. To będzie wincy.